W dzisiejszym odcinku.
Kurwa, znowu mandat.
Co robisz w pracy? Czym się zajmujesz?
A takie granie niedzielne to jest super też czas na odmurzenie się.
Kolejny piękny dzień na dalekim wschodzie Londynu. Słoneczko świeci, pracownicy myjni dbają o czystość londyńskich pojazdów, a chłopaki z ESS Railing spawają, szlifują, jakieś nowe cudeńka szykują. Widać, że praca pali im się w rękach. Dla szefa ISS piękny dzień, tak jak lubi. A co to za zakłócenia na linii? Skąd dobiega ta muzyka? Lepiej to sprawdzić. Ulala, a co to za schadzka? Muzyka brzmi nieźle. Zajrzyjmy do środka i posłuchajmy z bliska.
Czyli spróbujmy tę końcówkę.
Pracując tutaj w tej firmie, postanowiliśmy założyć zespół. A jak widzicie tutaj zespół Bossa Bo.
Bossa Bo.
Bossa Bo. A zespół powstał, kiedy my żeśmy powstali? Jakieś dobre pół roku temu. No oczywiście ja, jako saksofonista i mój brat gramy. Od dziecka gramy na instrumentach. Nie spotykamy się tylko jako hobby i pasja, bo fajnie jest pograć. Zamiast spędzać czas gdzieś tam się nudzić, czy lepiej się sobie pograć. Od stycznia zaczynamy pracę nad muzyką filmową. Chcemy stworzyć godzinny koncert muzyki, polskiej muzyki filmowej. Pasja, można powiedzieć, że pasja.
Od dziecka.
Od dziecka.
Szkołę muzyczną żeśmy pokończyli, później my mieliśmy swój zespół w Polsce, graliśmy też na estradach różnych, i dla publiki, i dla siebie. Także pasja cały czas trwa, no nie? I ona, podejrzewam, że nigdy nie zginie.
A takie granie niedzielne to jest super też czas na odmurzenie się.
No to życzymy Wam, aby to niedzielne granie przerodziło się w coś więcej.
Przenosimy się do głównej siedziby ISS. Jest sobota, ale nie taka zwykła sobota. Dziś w siedzibie firmy odbywa się kurs, po którym każdy z jego uczestników zdobędzie patent dźwigowego.
First name, last name, capital letters. Everyone's write it down. Imię, nazwisko. Imię, nazwisko tutaj, w tej pierwszej, tak? Look, this is not a test of English. This is a exam and a course to being a slinger, yeah? 15 po 8. O, biegnie! Rafał Matacz.
Będzie później, no bo po jego brata. Po jego brata.
Co robisz w pracy? Czym się zajmujesz?
No nic. Ogólnie byłem spawaczem, a teraz pracuję w biurze.
W biurze teraz pracujesz. To kiedy też slingerem jesteś?
Byłem.
Swingerem jest co weekend. Dobra, słuchajcie. To co?
Ekipa łyka teorię jak pelikan. Zobaczymy, jak im pójdzie w praktyce. No to zaczynamy egzamin praktyczny.
Well, yeah, finding this slinging course very interesting, and it give us more opportunities on sites to do more stuff, and make it much lot safer working, especially with the steel work and so forth.
So what do you do at the moment?
At the moment, I do traffic marshalling and will be doing slinging as well. Yeah, so this course gave me more opportunities. Thanks to Martin a lot and ESS, and wish you all the best.
Exam now, just stay away. Yeah? Też kręcę to rękę, dobra. Wy też wszyscy się tam za barierkę cofacie. To będziemy zabierać. Zabierać mi te. Gdzie to są buty?
Na pierwszy rzut idzie Darek, kierowca.
Tak?
Mhm.
Sprawdzasz wszystkie swoje akcesoria, tak?
Mhm.
Sprawdzasz, dokąd zahaczasz, tak? Sprawdzasz ładunek, tak?
Mhm.
To musisz wszystko potwierdzić, tak?
Rzeczy oczywistych Darkowi nie trzeba przypominać.
Sprawdzasz całą areę tutaj, tak? Czy jest bezpiecznie po prostu, tak?
Czyli co, mam się tak co, przejść z wami zobaczyć?
Wszystko rozglądasz się tak, jak najbardziej, tak?
Mhm.
Się robi, się wie.
No i te takie rzeczy. Ustalacie sygnały i działamy. Chcesz użyć tych pasów, tak?
Mogą być pasy. No bo to są za testem, a na łańcuchu wiesz.
Dobrze.
Na razie nie mamy testu.
Sprawdzasz pasy.
Sprawdzam pas.
Tomek, jak już wiemy, jest ekspertem od sprawdzania pasów.
Sprawdza.
Zresztą przy Brianie nie było innej opcji. Ciekawe, jak pójdzie Darkowi.
Pasy ok.
Ten jest przygotowany. Ok. Drugi pas.
Jak najbardziej. Okej, ma. Okej.
Pasy sprawdzone. Teraz tylko zaczepić i wio.
Potwierdzasz z dźwigowym, czy dźwig jest przygotowany.
Jest sprawny, działa wszystko, panie kolego, tak?
Ustalcie sygnały.
No, podnosimy to, te dwie beleczki, kolego, tak.
No, jak mrugnę okiem, to dwa razy w lewo, a jak pstryknę palcami, to uciekaj.
No to jeżeli są jakieś niedomówienia, no to proszę.
Co potrzebujesz wiedzieć? Do góry, na dół, tak? Stop, emergency, nie?
Dolno do góry. Jedną ręką.
Jedną ręką.
Okej, panowie są już umówieni na kaczuszki, więc można zaczynać.
Jakie sygnały cały czas?
Do góry.
Do góry.
Wykonujesz polecenia slingera, tak? Jeśli on daje ci sygnał, który jest nieadekwatny w tym momencie, zatrzymujesz operację, podchodzisz do slingera i ustalacie jeszcze raz, co musi być zrobione. Jeśli ty powiesz mu, słuchaj, ja wypozycjonuję mój dźwig nad ciężarem, tak? On wtedy może przestać ci dawać sygnały. W tym momencie dawał ci niepoprawny sygnał, a ty na niego nie reagowałeś, tak? Czyli to będzie pierwsze ostrzeżenie.
No przecież dawał mi wyraźny sygnał, że po zabawie w kaczuszki gramy wchodzi lisek koło drogi.
Nie, no to ustalamy, że ja po prostu, że...
Jeżeli jest tutaj wszystko widoczne, tak? Ty pozycjonujesz go ręką, pozycjonujesz ręką środek ciężkości, tak?
Aha.
On się zbliża tutaj. Jeżeli to jest wszystko clear dla was, no to po prostu on dojeżdża, tak? Sygnał, który ty mu dawałeś, mówił, że ma podnosić do góry. Nie ma takiej potrzeby, tak? Tutaj jest jedyne co, to jeep
Aj, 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 ale Michał się czepiasz. Pozycja boczna ustalona. Nie wystarczy?
i ty go pozycjonujesz po prostu w dane miejsce, tak?
Aha, i on sobie już sam dojeżdża.
Albo nie dajesz sygnału. Jeżeli ty mówisz tak, to jest punkt ciężkości, tak? Tu. Koniec. Już więcej sygnałów nie ma.
Okej.
No, teraz to już wszystko wiadomo. Zobaczymy, czy panowie poradzą sobie z wypozycjonowaniem dźwigu i znalezieniem środka ciężkości tak, aby Michał był zadowolony.
Dlaczego przesuwasz dźwigiem? Daje ci taki sygnał? Nie. Więc jeżeli on ci mówi do góry, jedziesz do góry. Dobra, mówiłeś, dawaj na samochód. Ale dawaj na samochód zgodnie z poleceniami sygnalera, tak? I on ci daje up, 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 jedź do góry.
Dawaj na samochód, to dawaj na samochód. Simple.
To jedziesz tak.
Okej, udało się. O, jest i kolejny zawodnik do zabawy w kaczuszki. No i udało się. Po takim ciężkim treningu nie ma opcji, że ktoś nie zda. Przenosimy się z kamerą do ekipy Tomka. Dziś jesteśmy na Hampstead, w jednej z najbogatszych dzielnic Londynu, gdzie średnia cena domu jednorodzinnego to wartość około 30 podobnych domów w Polsce. Ekipa Tomka szykuje się do pracy. Zaczynają od sprawdzania planów. No wiadomo, bez planu ani rusz.
Spoko, jak coś, to się jutro po szubienicę podjedzie.
Szubienice? Będą kogoś wieszać?
Pozdrawiamy rysunki fabrykacyjne. Tak, musimy przywieźć sobie szubienicę, bo nie damy rady zamontować tego z wózka. Czyli kulwersik się powiesi.
Specjalny stojak, żeby z bloczkiem, żeby można było wciągnąć stal na górę.
Dobrze, że tylko stal będą podwieszać.
Znajdujemy się na Hampstead, w bardzo bogatej dzielnicy, gdzie stawiamy konstrukcję w domu jednorodzinnym. Tutaj mamy złożone już dwa piętra. Dzisiaj mamy dostawę stali, gdzie będziemy montować dach. Mamy zamontowaną podłogę. Teraz na tym stawiamy belki dachowe. 2 tygodnie temu zamontowaliśmy drugie piętro naszych belek stalowych. W tych miejscach będą znajdowały się duże okna.
Tutaj, gdzie stoimy, będzie malutki taras. W tym miejscu mamy przedłużenie słupa, gdzie jest specjalny splice zrobiony, który jest obliczony przez inżyniera. Ile śrub trzeba dać, jaki nacisk. Cały projekt nie jest zbyt duży. Na cały projekt zużyliśmy około 14 ton stali.
Udało się nam ustalić z kierownikiem budowy, że po zakończeniu prac budowlanych ten dom będzie wart około 4,5 miliona funtów.
Nie wiem, dlaczego tej nie dał belki. Przecież tutaj ma wymiar ten.
No właśnie.
Z dolnej belki ma.
Bo
A nie, przecież tą belkę mamy. Ta belka jest na ścianę.
wiesz, o co chodzi. I wtedy zabierzesz ją już na wózku, wtedy można resztę montować.
Leży na górze.
Ekipa ustaliła plan działania.
Damy radę. To wystarczy, że złapiemy na jedną śrubę na dole i reszta już pójdzie. Nie są ciężkie belki. Lekkie. No lekkie, to są lekkie.
A gdzie my mamy je targnąć? Tak na górę? Na samą górę? To my to zielone?
Nie, tutaj piętro niżej.
Tak jak my ostatnio wyciągali na pół piętro, wiesz?
Te większe. Te większe, tutaj piętro niżej, a te mniejsze można wrzucić na górę.
No.
Tomek zrobił Darkowi miejsce na zaparkowanie ciężarówki.
Dobra, to dawaj, rozpinamy go, kurwa, i niech już się rozładowuje, bo on powinien być na następnym podchodzie już.
Przyjęcie deliverki, wciągnięcie do środka, do budynku, a następnie będzie transportowanie na drugie piętro.
Brzmi jak bułka z masłem.
No zobacz, już siada kostka. Za chwilę będzie awantura tutaj.
Nie dasz rady na koła?
To jeszcze opuść.
Za każdą szkodę wyrządzoną podczas rozładunku firma Marcina zostanie obciążona. Dlatego zadaniem Tomka jest dbanie o takie detale.
Ej, chyba za duże te pasy.
Darek, świeży po treningu, przygotowany, rozpoczyna rozładunek.
Coś mu chyba za bardzo dynda ten ładunek. Ale go rozbujał.
Weź go zatrzymaj! Zatrzymaj go! Weź. Darek! Nie możesz się opuścić ramieniem do tego, a pierwsze ramię podnieść do góry?
Za długie liny.
Chyba ktoś tu jeszcze raz będzie musiał iść na trening.
Tylko mówię, to ramię wyprostuj całkiem. I najeżdżaj tylko tak. To będzie okej.
Kierowca zaczepił sobie za długie pasy po prostu i nie mieści się między ogrodzeniem a drzewem.
I co teraz?
Wymieniamy pasy na krótsze i będzie wszystko w porządku.
Zobaczymy, czy przy takim zadrzewieniu skrócenie pasów coś pomoże.
Krótkie, krótkie liny trzeba założyć, bo u góry korony drzew nas nie puszczają.
Chyba jest progres. No ale te gałązki, co spadły, to one już tam były.
Halo wieża! Halo wieża! Pierwsze belki wylądowały.
Do basementu tylko jeden słup szedł.
Weź się tam.
Tak. Tylko nie wiem, jak włożysz tam o tą długą czołówkę.
Jeszcze tylko 2 tony stali i do domu. Jedna belka musi trafić do piwnicy. Lecz wygodne dojście dźwigiem jest dość mocno utrudnione przez drzewa i koparkę, która nie ma zbyt wiele miejsca na manewr. Na Darka twarzy stoicki spokój. No, jakby kolega z dołu był na treningu, to by wiedział, jakie znaki przekazywać dźwigowemu.
Rysiek, nie byłeś na szkoleniu!
Spokój i opanowanie Darka w trudnych sytuacjach jest kluczem do sukcesu dźwigowego.
Co? Pokazuj, to mi pokazuj, bo nie słyszę.
No, nie był na szkoleniu. Nie, nie rozumiem. Ty czy nie? Wypięte jest? Mogę już ściągnąć czy nie? Kurwa, no właśnie.
Pomalutku do przodu.
I co teraz?
Będziemy je wciągać, te belki na piętro wyżej, żebyśmy mieli łatwiej później montować na samej górze.
Belka mała i lekka, to dawaj ją do ręki. Zaniesie się.
Najważniejsze, że deliwerka przyjęta, jest wszystko w porządku.
No, dzisiejszy dzień no nawet wyszedł. No ale wszystko się udało, wszyscy cali, nikogo nie zabiliśmy. Jadę w nowe miejsce. No delikatnie zawadziłem o gałęzie. Uczę się maszyny, no ale wszystko do opanowania, wszystko kwestia czasu.
Tomek zostawia ekipę przy pracy i jedzie na pomiary na nowy projekt.
Chyba znowu mandat. Nic się nie stało. Tutaj jest taki myk, że bardziej opłaca się dostawać mandaty, jak wykupywać parkingi. Parking kosztuje 40 funtów na dzień, a mandat 35. I nie trzeba chodzić co 2 godziny i przestawiać samochodu. Także firma zapłaci.
Polak zawsze znajdzie sposób. W kolejnym odcinku.
GPS pokazuje nam 2 mile, to jest jakieś 3 kilometry.
To, co nam przysłał w raporcie, to po prostu się w głowie nie mieści. No tak finalnie będzie wyglądał ten budynek.
Tu mieliśmy ostatnio próbę włamania.